Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Czy Pan Jezus kazał nam kochać wszystkich? To pytanie pada wiele razy, najczęściej z ust nastolatków. Co nie dziwi, mają prawo pytać, bo dopiero poznają Ewangelię. Ale to samo pytanie tkwi też głęboko w ludziach dojrzałych. Nauczyliśmy się myśleć, że nie wszystkich trzeba kochać. A dzisiaj słyszymy, że miłość jest podstawą chrześcijańskiego życia. Nie jest sztuką kochać tych, którzy nas też kochają, ale sztuką jest kochać nieprzyjaciół. Sztuką jest kochać ludzi, którzy nie są nam przychylni. To trudne, ale bez tej umiejętności nasze życie nie jest do końca zgodne z Ewangelią. Co to znaczy kochać po chrześcijańsku? To znaczy wiedzieć, że każde ludzkie życie, każdy człowiek jest tak jak ja, stworzony na obraz i podobieństwo Boga. Wszyscy żyjemy pod jednym niebem. Na wszystkich Chrystus zsyła deszcz. Jego słońce, słońce Boga wschodzi nad każdym człowiekiem. Nie ma ludzi gorszych i lepszych. Są ludzie kochani i niekochani. Dojrzały chrześcijanin to ten, który kocha tak, jak Jezus.